Witajcie moi drodzy w Akademii Retuszu. Nasza dzisiejsza lekcja poświęcona będzie warstwom. Warstwy to temat podstawowy, ale bardzo ważny dla początkującego retuszera. Dobre poznanie tego, czym są warstwy, jak działają, jak wpływają na zdjęcie, pozwala bardzo swobodnie i efektywnie pracować z trudniejszymi technikami i bardziej zaawansowanymi metodami obróbki. A więc czym są warstwy? Warstwy są to przezroczyste cyfrowe arkusze folii nakładane na oryginalny obraz. Nakładane są po to, żeby można było wprowadzać w bezpieczny sposób każdą zmianę, korektę, usuwanie czegoś lub dodawanie jakiegoś elementu. Pracując właśnie w ten sposób, można stworzyć wielowarstwową strukturę i ta każda jedna pojedyncza warstwa będzie odpowiadała za jeden element, jeśli tak chcemy ustawić nasz projekt. Czyli jeśli chcemy poprawić tylko usta, tworzymy warstwę, nazywamy ją usta i możemy wprowadzić zmiany. Następnie warstwa nos, oczy, uszy. Każdą jedną najdrobniejszą rzecz możemy wprowadzić na nowej, czystej warstwie, dodać zmiany i być pewnym, że nasz oryginalny obraz nie zmieni się w żaden sposób. A więc zobaczmy, jak warstwy działają w praktyce. Stwórzmy sobie nową warstwę, klikając w dolnym prawym rogu ikonkę zaraz obok kosza. Stwórzmy dwie warstwy więcej. Domyślnie Photoshop tworzy nazwę warstwa 1, ale aby zachować porządek w projekcie, nazwijmy każdą warstwę tak, do czego będziemy wprowadzać zmiany, czyli skóra, oczy, usta. Proponuję zachować takie porządki, ponieważ kiedy stworzymy 14 warstw i zostawimy domyślne nazwy, na pewno się w tym pogubimy. Ale wróćmy może do meritum sprawy, skasujmy te dwie górne warstwy i pozostawmy tylko warstwę skóra. A więc wprowadźmy zmiany na warstwie, tak żeby oryginalny obraz nie został zniszczony. Bierzemy pędzel w kolorze czarnym i dorysowujemy modelowi okulary. Tak zwyczajnie od ręki. Jeden okular, drugi okular. Widzimy, że model ma okulary. A co się stanie, jak wyłączymy tą warstwę na oczku? Nic. Zdjęcie bazowe zostało nienaruszone, a zmiana została wprowadzona tylko na warstwie. Co się stanie, kiedy narysujemy te same okulary na warstwie bazowej? Widzimy, że każda inna modyfikacja jest już niemożliwa, ponieważ zniszczyliśmy nasze zdjęcie bazowe. Jeśli jest to jedna akcja lub dwie, możemy użyć opcji edycja, cofnij pędzel i wtedy odzyskamy nasz oryginalny obraz. A właśnie w ten sposób edycja.
Cofnij pędzel. I wszystko powinno być ok, ale jeśli zrobimy 10, 20, 30 operacji, to cofnięcie będzie niemożliwe. W tym przypadku akurat się udało. Ale jak widzimy, nowa warstwa pozwoliła nam zachować nienaruszony obraz, a zmiana została wprowadzona bez problemu. Możemy teraz w tej chwili skasować te nasze zmiany, wybierając narzędzie gumka, skrót klawiszowy E, a więc bierzemy gumkę i gumujemy okulary. Wszystko ładnie zniknęło, nasza warstwa jest czysta i nasz obraz jest nienaruszony. Co by się stało, gdybyśmy użyli tej gumki na oryginalnym obrazie? Zaraz zobaczymy. O właśnie. Gumujemy twarz modela i pokazuje nam się tło całego projektu, czyli nie tędy droga.